Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej przed meczem 13. kolejki Betclic pierwszej ligi, w którym Stal Rzeszów podejmować będzie ŁKS Łódź. Są dzisiaj z nami trener biało-niebieskich Marek Zub. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
A także piłkarz Stali Rzeszów Filip Wolski. Witam. Witam serdecznie przybyłych dziennikarzy i od razu Wam oddaję głos. Łukasz?
Dzień dobry, Łukasz Lutecki, podcast Rzeszowska Elita. Trenerze, za nami kolejna przerwa reprezentacyjna. Jak mógłby trener skrócić takie te przygotowania przed tym meczem dłuższe niż zawsze?
Dwa sparingi mieliśmy zaplanowane i dwa rozegraliśmy. Pierwszy z Górnikiem Łęczno, drugi z Legią Warszawa. O ile pierwszy był bardziej meczem kontrolnym dla naszej S2, czyli tej drużyny, która występuje w okręgówce. W tym sparingu wzmocniliśmy ich chyba dwoma zawodnikami, ile pamiętam, którzy mieli mniej minut w ostatnim czasie do rozegrania. To był Kuki i Masiu. Natomiast drugi sparing już w sobotę z Legią Warszawa to graliśmy już jakby swoim podstawowym składem, plus oczywiście mieliśmy tam możliwość dania kilkunastu minut w takim spotkaniu naszym kolejnym kandydatom, ci, którzy powoli zbliżają się do pierwszego zespołu. Przegraliśmy oba sparingi, ale było w wielu momentach było dobrej gry, ale próbowaliśmy poprawiać to, nad czym ostatnio ubolewamy, albo co daje nam trochę niepokoju, szczególnie jeżeli chodzi o stałe fragmenty gry. Głównie kładliśmy nacisk na grę w obronie, żeby nad tym trochę popracować. Mimo tego przegraliśmy oba sparingi, ale absolutnie to nie jest kluczowe w tym momencie, żeby mówić o wyniku. Bardzo dobry, wymagający przeciwnik, na tle którego można, tak powiem, ocenić rzetelnie pewne nasze zachowania, szczególnie niedociągnięcia w tych zachowaniach. Także głównie w oparciu o te dwa sparingi, ten dwutygodniowy okres przepracowaliśmy.
Odnośnie przerw reprezentacyjnych, to w przyszłym roku te przerwy będą wyglądały troszkę inaczej. Ta przerwa bodajże październikowa będzie dłuższa na 4 mecze reprezentacyjne. Czy dla trenera, dla pracy w klubie to zmiana dobra, czy tak nie wiadomo, czy to będzie optymalne rozwiązanie dla klubów?
Trudno mi w tej chwili powiedzieć. Trzeba się temu przyjrzeć w kontekście kalendarza ligowego. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, jak spróbują to ustalić. Na pewno nowa sytuacja, co do której absolutnie nie mam doświadczenia i w tej chwili jeszcze się nad tym nie zastanawiałem. Ale podejrzewam, że będą i mankamenty, będą i pozytywy, także jak zwykle w podobnej sytuacji jakiś kompromis <laughs> trzeba znaleźć.
Odnośnie przygotowań do meczu z ŁKS-em, czy na środku obrony możemy się spodziewać duetu Synoś-Soja?
Synoś Sojal, mam jeszcze Marcina Karczora, który wrócił już do zdrowia, także w tej chwili jakby rozpatrujemy tych trzech obrońców na środek obrony.
Czy trener ma gdzieś z tyłu głowy, że w kolejnym meczu gramy z drużyną, której trener jest powiedzmy zagrożony, gdzieś ta jego posada wisi na włosku? To jakoś ma wpływ na przygotowania do meczu, czy niekoniecznie?
Nie, w moim przypadku nie. Ja mam, załóżmy, jeżeli chodzi o ten najbliższy mecz, to nie mam takiego przeświadczenia, że trener ma problemy w klubie w tej chwili. A mam wręcz coś przeciwnego, co dochodzi do mnie, że trener pracował kiedyś w Resovii i kojarzy Rzeszów, także no, czasami takie informacje, ale dla mnie absolutnie to nie ma znaczenia.
Dziękuję.
Dziękuję.
I mam pytanie do Filipa. Filip, twój początek w Stali wyglądał w ten sposób, że jednak większość meczów oglądałeś z ławki rezerwowych. W ostatnim czasie się <clears throat> to zmieniło. Czy czujesz, że to już jest ta twoja optymalna forma, czy jeszcze coś jest do poprawienia?
No na pewno czuję to, że z treningu na trening staję się coraz lepszym zawodnikiem. Wiadomo, ostatni mecz myślę, że dużo przyniósł mi pewności siebie, dał mi dużo kopa do pracy. No i cieszę się, że tak jest i mam nadzieję, że dalej będę grał.
A na jakiej pozycji ty czujesz się najbardziej optymalnie w takim układzie, w jakim gra Stal?
Myślę, że na takiej, co występuję, na lewym skrzydle czuję się najlepiej. Chociaż no prawym też bym mógł zagrać, ale lewa to jest moja optymalna pozycja.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
O, dzięki.
Tomek?
Ja mam pytanie, w jakiej formie wrócili nasi reprezentanci, trzej? Szymon, Michał i Sebastian.
Najważniejsze to, co mogę powiedzieć na 100%, to że są zdrowi i gotowi do grania.
Mhm.
Natomiast w jakiej formie?
No to o to mi chodziło, o zdrowie głównie.
Aha, okej. Natomiast co do formy, to żaden z nich nie grał pełnego wymiaru tych spotkań, jakie miał okazję zagrać, łącznie z Synkiem i głównie Seba. No ale zagrali. Seba w końcu, wyjeżdżając na zgrupowanie, miał szansę znaleźć się na boisku w obu meczach, także jest na pewno w jakimś tam stopniu tym chociażby faktem podbudowany. A jaka jest dyspozycja, to się okaże jutro, bo praktycznie nie mieliśmy do tej pory możliwości, żeby to sprawdzić. Wczoraj po prostu na pierwszym treningu z nami na nowo odetchnęli rzeszowskim powietrzem i tyle można na ten temat powiedzieć. Natomiast jutro czeka ich kolejny mecz ligowy i tam zobaczymy, jak to będzie wyglądało po tym ich kilkunastodniowym pobycie poza drużyną.
Reszta piłkarzy, którzy byli na miejscu, też są do dyspozycji pańskiej?
Tak, już, tak jak już powiedziałem przed chwilą, Marcin Kaczor wrócił do pełnych obciążeń i jest brany pod uwagę na mecz.
Kaczor też.
A panie trenerze, jeszcze do tej Łęcznej bym tylko powrócił. Bo nie robię tej okręgówki niższych juniorów. Kto tam debiutował, jeśli można tak się z kronikarskiego obowiązku bym się...
No w dalszym ciągu jakby bierzemy pod uwagę tych wszystkich zawodników, którzy do tej pory nie mieli możliwości grania na tym poziomie, jeżeli chodzi nawet o mecze sparingowe. Można powiedzieć, że większość z nich debiutowało.
Większość chyba.
Natomiast tak jak powiedziałem, niektórzy grali już w pierwszym zespole, niektórzy już mają zaliczone minuty, mieli zaliczone minuty nawet w poprzednich sparingach typu Motor Lublin, czy wcześniejszych Wisła Kraków, czy nie wiem, sezonu.
Ktoś wyrósł jakoś tak, wpadł panu, no zaskoczył in plus. Jakiś zawodnik.
Wszyscy? Mam wrażenie, że naprawdę wszyscy młodzi, szczególnie proszę zwrócić uwagę czasami na mecze okręgówki. Nie mówię tylko o wynikach, ale to są chłopcy, którzy od jakiegoś już czasu są, tak powiem, w okręgu, w bazie i w ramach treningu i procesu treningowego z pierwszej drużyny. W zasadzie wszyscy, którzy w tej chwili grają w okręgówce, mają po 16-18 lat, oni już mieli za sobą jakieś periody w pierwszym zespole. W związku z tym wydaje mi się, że na bazie meczów w lidze okręgowej, na bazie tej seniorskiej piłki wyraźnie widać, że robią duże w tym kierunku postępy. Ostatnio na dłużej, jakby na stałe został włączony też do kadry pierwszego zespołu Wojtek Brzęk, jeden z młodszych, o ile nie najmłodszy w tej chwili nasz zawodnik w procesie treningowym S1, S2.
Panie trenerze, w środę był trening strzelecki. Proszę powiedzieć, jak to tam poszło na strzelnicy.
<laughs>
Kto tam najlepszy był? Ze dwa nazwiska, kto najlepiej strzelał u nas?
Nie wiem, instruktorzy powiedzieli, że Zup i Szeliga to najlepsi snajperzy na strzelnicy, ale to absolutnie się <laughs> nie przekłada.
Zubi Szeliga, ale przydałby się piłkarz jeszcze, prawda?
Obydwaj byli piłkarze, tak.
Byli piłkarze. A
Ale ja nie wiem, czy to prawda.
piłkarze to ich bawiło? Chętnie strzelali? To jest duży fan?
Myślę, że tak, chociaż trudno było zobaczyć tą radość, bo to dosyć w izolowanych warunkach to się odbywa, po dwóch, po trzech, także nie mieliśmy tam możliwości wejść grupowo i tam, tak powiem, pobawić się w Rambo.
Aha.
Natomiast no myślę, że ciekawe doświadczenie dla niektórych, którzy pierwszy raz w życiu mieli broń w rękach i poczuli, co znaczy siła rażenia.
Pan miał te pół roku na studiach? Był pan w wojsku wtedy?
Nie, ja nie byłem w wojsku. Ja jestem szeregowy, przeniesiony do rezerwy bez odbycia szkolenia wojskowego.
Aha.
Był jakiś pacyfista, który nie chciał strzelać?
No, był między innymi ja, ale do tej pory nie strzelałem z takiej broni poza wiatrówką. Natomiast no, chciałem być razem i spróbować w końcu. Nie mieliśmy takich chłopaków, którzy by nie chcieli.
Jakichś przyczyn takich.
Nie.
Panie trenerze, jeszcze mam pytanie. O ten ŁKS mówimy, że nowy sezon, że to się nie liczy, co było, no ale 2-9 tak w golach, dwie porażki, trochę się liczy, trochę jest chęć odkucia się, prawda?
Jest.
Także żeby coś 0-5, prawda, tam było.
Naprawdę ten mecz, ja już chyba wspominałem o ten mecz chyba jeden z nielicznych, albo jeden w jakiś szczególny sposób pamiętam, nie wiem dlaczego akurat.
Ten 0-5?
Ten właśnie ostatni właśnie, pomimo tego, że to był w naszym naprawdę trudnym okresie, ale to był taki trochę bardziej bolący moment.
Dużo się tam zmieniło, to będzie taka, tak gdyby było zwycięstwo, to będzie zwycięstwo w dużej części, nie patrzyłem na to słynne przybyli, ubyli, w dużej części z tym zespołem, z którym się przegraliśmy.
Nie, myślę, że nie, to zupełnie inny zespół.
Inny zespół. To chodzi tylko, że chodzi o nas, samą nazwę.
Inny zespół. Z tego, co się orientujemy, trochę mają problemów ze zdrowiem. Na pewno było dużo zmian, nowy trener, także myślę, że to jest naprawdę duża różnica.
Ze zdrowiem, czyli kontuzje, czy przeziębienia?
No nie będą brani pod uwagę, zakładamy do tego meczu ze względu na kontuzję. A czy to jest przeziębienie, czy złamana noga, czy naderwany mięsień. Nie wiem.
U nas nie ma tych wirusów i takich różnych jesiennych historii.
U nas może są, ale na razie się nie ujawniają.
Mhm. Nastroje dobre, żadnej melancholii jesiennej się jeszcze.
Trzeba nad tym pracować, na to zwracać uwagę, bo pojawiają się momenty.
Takiego zawieszenia?
Tak, kiedy tutaj wiszą chmury nad...
No bo nie ma słońca, no nie ma tych.
No nie ma.
To prawda. Panie trenerze, jeszcze mam pytanie ostatnie i z innej bańki. Mańki, jak to się mówi. Mówił pan, że się Litwa rozwija, jak rozmawialiśmy przed ostatnim meczem Litwy.
Mhm.
No i tak jakoś nie za bardzo się ta Litwa rozwija. Czy uważa pan, że tak pytam pana jako szpeca w Polsce, jednego z największych albo największego od litewskiej piłki. Co pan sądzi?
Litwa się rozwija, tylko mają jeden problem, moim zdaniem, to jest tylko moja oczywiście opinia, to jest problem tak zwanych trzech lokalnych piłkarzy w składzie w meczach ligowych.
No. No.
To pokazuje przestrzeń, jaką ma, tak powiem, futbol światowy na litewską ligę i na litewskie rozgrywki. W związku z tym naprawdę mają duże problemy ze skompletowaniem dobrych piłkarzy. Dość powiedzieć, że po jakimś czasie wydawało się, że pokolenie, z którym ja miałem okazję tam pracować, już w zasadzie nie ma szans, ale okazuje się, że jednak dalej dobrze się niektórzy trzymają. Mimo że w pewnym okresie wypadli z reprezentacji, wydawało się, że już do niej nie wrócą, że są lepsi, młodsi, ale nie ma, mają problemy.
I to jest główny powód, że ten rozwój głównie reprezentacji w kontekście wyników czy jakichś możliwości na zdobywania punktów nawet w rozgrywkach, no jest coraz trudniejszy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Łukasz.
Łukasz?
Kłaniam się, panie trenerze. Łukasz Szczepanik, Supernowości. Szkoleniowiec ŁKS-u Szymon Grabowski mówił, że jego zespół przyjedzie z bardzo dużym respektem do pańskiego zespołu. Wśród wielu ciepłych słów, które wypowiedział na temat Stali Rzeszów, to stwierdził, że jedną z największych broni Stali Rzeszów jest kolektyw w ofensywie. Zgadza się pan, że właśnie ta zespołowa gra w ataku jest obecnie najmocniejszą stroną pańskiego zespołu?
Na pewno jest jedną z istotnych, z kluczowych rzeczy. Natomiast nie tylko to. Ja myślę, że to, co powiedział trener, używając słowa respekt, to jest jeden z celów, nad którymi zespół powinien pracować, moim zdaniem. Budować swoją jakąś solidność, budować swoją jakość, budować swój wymiar właśnie w takim kontekście, żeby zespoły miały świadomość, że to jest trudny przeciwnik. To też jest już moim zdaniem, uważam, pierwszy taki pozytywny aspekt, z jakim należy się liczyć, wychodząc do spotkania z założeniem, że absolutnie chcemy je wygrać. Także zgadzam się z tym kolektywem, nie tylko w ofensywie, ale też i w szatni. Jest kolektyw w defensywie, ale czasami brakuje tego kolektywu w defensywie lepszego zachowania, większej determinacji, a może czasami doświadczenia, jak się w trudnej sytuacji zachować. No i powinno być lepiej. Tym kolektywem w defensywie też.
Czy już na koniec zapytam, czy aby wygrać to spotkanie, to bardziej będzie liczył się kolektyw w ofensywie czy w defensywie?
No zawsze w ofensywie. Zawsze w ofensywie, a defensywa coraz lepiej, coraz lepiej, do tego trzeba dążyć. Nie możemy, mając taką drużynę o takim charakterze i mówiąc ogólnie takim temperamencie, budować tego wszystko na defensywie i skupiać się na bronieniu. Nie, nie możemy tego <laughs> zatrzymywać, to co chłopakom przede wszystkim na wierzchu widać. I to jest cały, cały problem, żeby ten kompromis znaleźć w treningu, a później w meczu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Filip, do ciebie także jedna kwestia. ŁKS wiadomo, silna marka, może tabela tego obecnie nie pokazuje, ale na pewno przygotowujecie się na starcie z bardzo silnym i wymagającym rywalem. Powiedz, na co ty, jak i też również cała drużyna będziecie musieli zwrócić szczególną uwagę właśnie w tych aspektach atakowania i bronienia.
No tak jak pan powiedział, no ŁKS jest bardzo mocną drużyną. Myślę, że w szczególności powinniśmy zwrócić uwagę na nasze właśnie zachowania w obronie, bo właśnie czy to w sparingu z Legią, czy to we wcześniejszych meczach, no zdarzały nam się takie błędy, nie wiem, czy to był brak koncentracji, czy inne rzeczy, ale no w szczególności te zachowania w defensywie. A jeśli chodzi o ofensywę, to dużo na treningach nad tym pracujemy i myślę, że to widać w meczach, potem jak to się przekłada. Więc nic, żeby utrzymać to tak dalej.
Dziękuję bardzo, tego życzę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie mamy więcej pytań, także na tym będziemy kończyli. Ja tylko mam kilka informacji organizacyjnych tradycyjnie. Kasy otwieramy o godzinie 18:00, również bramy wtedy będą już otwarte, także zapraszamy wcześniej na stadion, aby skorzystać z naszej strefy cateringowej. Sklep klubowy, <clears throat> przepraszam, od godziny 18:15. Informacyjnie sponsorem meczu jest firma Solvera, za co serdecznie dziękujemy i zachęcamy do korzystania z usług naszego sponsora, a także zachęcamy sponsora do dalszego wspierania Stali Rzeszów. Przy okazji tego meczu, tak już zupełnie serio, odbywać się będzie również akcja Rak nie gra Fair My Tak. Z tej okazji od ulicy Hetmańskiej przy bramie rozstawiony będzie przez całą sobotę, nie tylko w trakcie meczu, mamobus. Wszystkie panie w wieku 45-74 lata będą mogły za darmo skorzystać z badania. Na terenie już stadionu będą stanowiska rozstawione przez NFZ, a także przez naszego partnera firmę Medyk. I jeszcze wracając do firmy Solvera, wspólnie z naszym sponsorem w przerwie meczu odbywać się będzie konkurs trafiania w poprzeczkę dla kibiców. Także przyjdźcie trochę wcześniej, przed meczem będą rzucane piłeczki w stronę trybun. Kto złapie, tego serdecznie zaprosimy na murawę i będzie mógł się sprawdzić w konkursie przygotowanym przez naszego sponsora. Także dziękuję, to wszystkie informacje organizacyjne. Dziękuję panowie, dziękuję bardzo dziennikarzom, dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję.